Słowo na poniedziałek. Życie na pauzie. To zupełnie normalne, że musimy w różnych fazach swojego życia koncentrować się na aktualnie istotnych tematach. Budujesz dom, urządzasz mieszkanie. Nie jesz, nie śpisz, myślisz o deseniu tapety i czy zdążą z kafelkami. Dzieci. Trzeba zawieźć, przywieźć, przypilnować, zaplanować i cierpliwie znosić meandry dojrzewania. Praca. Jakaś kumulacja. Trzeba docisnąć, zagryźć zęby, by awansować, by spłacić kredyt, by zmienić na lepszą. Wysiłek takich kumulacji wymusza zatrzymywanie poszczególnych aktywności, jak w filmie o statku kosmicznym, który potrzebuje energii na podstawowe do przetrwania systemy. Coś kosztem czegoś. Zawsze o sumie zerowej. Ciągle z przyciskiem pauzy na części życia. Bezwzględna logika argumentów przytłacza. Przegrywamy gdzieś pomiędzy teraz nie jest dobry czas, a nie mam siły. Nie będzie to łatwe, ale warto zrobić próbę i odpauzić dokładnie wszystko, co masz aktualnie zatrzymane. Ruszyć. Na mniejszej prędkości, ale ruszyć. Jak lubisz książki, poczytaj choć trochę. Spacer 8-minutowy też fajny. Nauka hiszpańskiego przez 3 minuty również ma sens. A jak wstaniesz 15 minut wcześniej, żeby mieć czas tylko dla siebie, najwyżej poziewasz częściej w ciągu dnia. Wyjdź z pracy wbrew powinnościom przed zmrokiem. Zamknij komputer w połowie pisania e-maila. Oddzwoń później niż wypada. Telefon w tryb samolotowy, jak pilot odrzutowca Volant. Śmiało zaciągnij. Nie czekaj latami na odpowiedni moment. Przestaw sterownię maszyny w głowie na powoli do przodu w każdej aktywności, którą trzeba było kiedyś ustawić on hold. Po kilku kolebnięciach i zakosach może się przekonasz, jaką moc miały słowa Galileusza. Mimo że rzymska inkwizycja nie znosiła sprzeciwu wtedy, tak jak twoje przekonania teraz. Mimo że wypowiedziane były szeptem, a jednak się kręci. Eppur si muove. Wystarczyły 3 słowa, by wyłączyć przycisk pauzy całej cywilizacji.